Witam Was, moi drogie wagi, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Czytanie, moi drodzy, na pełni księżyca dla Was. I teraz e, krótka e, taka informacja co do tego czytania. Dzisiaj mam dodatkowe karty jeszcze dla panów i dla pań i tutaj z podziałem single i osoby, które są w relacjach, to co się pokazuje, ok? Nie tutaj, żeby to dopasować do jakichś tematów konkretnie, wiadomość, informacja, która mi się tu pokaże, ja Wam powiem, a Wy musicie sobie jakby skorzystać z tego, jeśli to dla Was by było rezonujące, istotne i przyszłoby Wam do głowy, że no to jest moja sytuacja, no to wtedy będziecie wiedzieli. Więc to będzie dla takich osób i nie, nie będę dokładać czasówki, dlatego że to jest takie króciutkie, więc ewentualnie tutaj panie sobie przesuną odrobinkę, żeby nie słuchać to, co u panów się pokazało. I już przechodzę do waszego czytania i teraz tak, bardzo ładne macie karty, bardzo, bardzo fajne, pozytywne. E, Powiem Wam najpierw, co Wam się pokazało, a później taka jedna refleksja, która najbardziej tutaj jednak jest uwidoczniona w tych kartach. Wiem, że nie będzie ona dla wszystkich, no ale, ale no, spróbujemy tutaj jeszcze jakby dopowiedzieć coś takiego, co będzie dla Was wszystkich jakby z jakimś źródłem informacji. Pierwsza karta, która Wam się pokazała tutaj w tym Waszym rozkładzie, jeśli chodzi o tą, to czytanie na pełnię, macie bardzo dobrą kartę, macie kartę umiarkowania, więc to jest karta, która mówi o tym, że powraca spokój tam, gdzie go nie było. Powraca równowaga. Macie tutaj w tej karcie dużo um, takiej energii uzdrowienia, cierpliwości, takiej równowagi, łączenie różnych tematów, ale po to, żeby one jakby przynosiły Wam spokój. Więc czy to jesteście Wy, czy to chodzi o jakąś konkretną tematykę, tutaj macie taki duży akcent i zapowiedź tego, że wszystko uda się połączyć, wszystko się uda no, przywrócić ten balans tam znowu cały czas, gdzie go by brakowało, więc poradzicie sobie z jakimiś sprawami. Um, ta karta często pokazuje takie osoby, które mogłyby na przykład stać przed decyzjami i wtedy ona mówi o tym, że nie uda się podjąć decyzji, więc nie wiem, czy to też dla Was by było, czy ktoś tutaj by był z Wami związany i czekalibyście na jakieś informacje, na jakieś zdecydowanie um, tak albo nie, no to tutaj na razie to jest takie jeszcze przerzucanie opcjami i jakby raczej pozostanie przy tym, żeby tego nie zrobić na obecny moment, a raczej zostać, czy też utrzymać to, co się ma i jest się pewnym tego, co się posiada. Więc tutaj, jeśli chodzi o tą kartę, ewentualnie ktoś spod znaku zodiaku Strzelca, to wtedy byście wiedzieli też, czy to jest dla Was ważne, ważna informacja, czy nie. I do przeszłości Wam przechodzi karta sześciu mieczy. I karta sześciu mieczy mówi o tym, że ktoś jakby ruszył już z miejsca w jednym kierunku, takim obranym, konkretnym. To jest karta zmiany, karta dystansu, ale to jest w ogóle takie, znowu idziesz w, w, w kierunku, żeby coś za sobą zostawić, takie, co jakby już powinno być zostawione, czyli z różnych powodów, ale no tak dla Was wszystkich, żeby tutaj to jakby dobrze ukierować, no to tak to, co już planowaliście, żeby zostawić, albo już jest ten moment, że jakby jest ten czas, idę dalej, tak? Więc to jest ta karta. I następna karta to jest paź monet i paź monet Wam przynosi pieniądze, przynosi Wam pieniądze, przynosi Wam propozycje, zapowiedź czegoś, co no, będzie korzystne, tak? I może w przyszłości tutaj jakby się rozwinąć w coś bardzo o, korzystnego, albo po prostu to będzie jakaś taka nagroda dla Was, e, której się nie wiem, czy spodziewaliście, czy nie. Ja tu widzę po prostu jakąś propozycję i ewentualnie właśnie jakąś wypłatę dodatkową, jakąś, jakaś nagroda taka, która się wiąże z jakimś zyskiem, więc bardzo dobra jest ta karta. Jest jeszcze więcej tutaj tych informacji w tej karcie, ale właśnie to jest do tego, co zapowiedziałam na początku, więc już jakby nie będę dopowiadać, żeby nie robić jakby zamieszania, tak? Następna karta to jest karta ośmiu kielichów i to jest karta, która mówi o odejściu, więc macie tutaj dwie karty takie, gdzie był pomysł, kiedy już coś się gdzieś tam wykluło, macie jakąś propozycję, czyli jakby zmiana i pójście w dobrym kierunku, skorzystanie z tego i sięgnięcie po więcej, więc karta ośmiu kielichów zawsze mówi poszukać sensu, poszukać czegoś lepszego. No, jest to takie, no, z własnego wyboru, bo tutaj nie, nie ma tak, że ktoś was do czegoś zmusi. Tutaj wy sami byście byli pokazani, że ja coś zostawiam, idę dalej poszukać um, tego więcej, czego potrzebuję, tak? Jakby w tym momencie, w tym miejscu, z tymi osobami, jakby już wiem, że mi więcej nie czeka, a ja chcę więcej, więc ja po to idę. I tutaj jest dosłownie tak właśnie to pokazane. Dostaję szansę, dostaję propozycję, ja po to idę, ok? Więc tutaj jakby długo się ktoś nie będzie zastanawiał, bo wie, że jakby już tu w tym momencie więcej mnie nie czeka. I dalej macie kartę Słońca. I tutaj ta karta Słońca jest po prostu tak mega e, przepiękną energią dla Was, bo Wy jakby skorzystacie, czy tego chcecie, czy nie, czy to zaplanujecie, czy nie, to według kart skorzystacie z czegoś, co Was doprowadzi do, do dużej radości. Takiej, wiecie, emocjonalnie tutaj naprawdę jest pełne, pełne szczęście pokazane. Bardzo dobre karty i to Wam się utrzyma, bo ta karta umiarkowania mówi, że coś zostaje utrzymane, ok? Więc tutaj poradzić sobie z czymś, na co liczycie, żeby to przyniosło jakieś naprawdę no, szczęście w różnego rodzaju postaci, bo dla kogoś z Was będzie to miłość, dla kogoś rodzina, ktoś bliski, praca, e, dzieci, cokolwiek, ok? Ale tu ma być to utrzymane i to będzie utrzymane dla Was, także bardzo ładnie. Tu się Wam lew pokazał w tej karcie, ale znowu może być tak, że po prostu sam znak nie musi być aż taki istotny. W każdym razie jakaś radość, sukces, no jakieś spełnienie ogólnie, więc bardzo ładnie i tutaj z dziećmi to, to Wam jest też pokazane tutaj, jeśli chodzi o tą kartę. I teraz następna karta to jest karta złamanego serca. I tutaj się nie, jakby się nie przestraszcie, bo to jest karta, która może powiedzieć o momencie, że będzie trzeba coś uleczyć, ok? To jest karta, gdzie zostanie przyklejony plasterek, czyli może być tak, że no, jest jakaś rozterka, która mogłaby się pokazać i no nie da się tego ominąć, ok, tutaj w tej sprawie, przynajmniej tak to sugerują karty. I zaraz za tym macie kartę kapłana, czyli tutaj jest jakaś, jakiegoś rodzaju, um, no ja bym powiedziała, mentor, mentor, um, osoba tutaj, nauczyciel by mi się pokazywał, e, wiara przede wszystkim i jakieś zasady, które są bardzo związane z tematem rodziny, bo tutaj małżeństwa są często pokazane, więc może być tak, że tutaj jest mężczyzna i kobieta i tutaj mają jakąś rozterkę, tutaj nie ma rozejścia, tutaj nie ma rozstania, tylko jest jakby ta energia jakby no uleczenia tego, tak jakby mogłoby się coś wydarzyć, ale na nich to nie wpłynie, tu ich to nie rozerwie w żaden sposób, więc tutaj mam taką, taką e, parę pokazaną, więc ja nie mówię, że to wszystkich Was będzie dotyczyło, bo jeśli ktoś ma mieć e, jakiś, wiecie, ból emocjonalny, to Wy o tym będziecie wiedzieli. A cały czas jest mężczyzna, cały czas jest kobieta, to mogą być rodzice. E, I do tego teraz będę dążyć, żeby już Wam tą resztę powiedzieć, dlatego że prawdopodobnie to, co się nam tutaj pokazało, dotyczy rodziców, którzy mają dziecko, czy też jakaś młoda osoba, która wyrusza w drogę. I droga może być, bo, bo idzie do szkoły, bo to jest pokazane, tu uczeń, student, zmienia nawet kraj być może i rodzice jakby troszeczkę wiedzą, że to jest dla, dla szczęścia ogólnie, żeby to było właśnie przyszłościowo no, jeśli chodzi o rozwój tego, tej młodej osoby, ale no, mimo wszystko zawsze tak zostaje ten pierwszy moment taki troszeczkę, wiecie, niezbyt przyjemny, tak, do, do przejścia, tak, jakaś pustka by mi się tutaj pokazywała, więc ja widzę tutaj młodą osobę, która mogłaby albo iść do szkoły, albo mogła zmieniać miejsce zamieszkania, bo na przykład praca, albo na, nawet mogłaby być na zasadzie poznania osoby, która mieszka za granicą i w związku z tym tutaj też ta zmiana mogłaby jak najbardziej pasować. Więc to jest, jeśli chodzi o ten wasz rozkład um, ogólny. Byk Wam się tutaj jeszcze pokazał w karcie kapłana. Mam dodatkową kartę ósemkę mieczy i karta osiem mieczy, no to jest jakaś blokada, ok? Blokada, ograniczenie, takie poczucie troszeczkę więzienia, um, dyskomfort taki, gdzie ktoś mógłby się znaleźć w jakimś odosobnieniu na własne życzenie um, z jakiegoś rodzaju wynikłej sprawy, więc tutaj mam no takie, wiecie, troszeczkę oddalenie ogólnie samo w sobie, no ale to do tego akurat też jakby by pasowało. I teraz już te karty dla, najpierw od panów zaczynam, panowie single, i tutaj u Was jest jakiegoś rodzaju ostrzeżenie konkretnie, dlatego że ja nie wiem, kim Wy tutaj jesteście w tym, w tym przekazie, ale no, same te informacje powinny już Was ukierunkować i będziecie wiedzieli, czy to o Was chodzi, czy chodzi o kogoś, z kim Wy macie do czynienia, albo na co macie zwrócić uwagę. Ja tu widzę coś zupełnie nowego. Może to być osoba, która się pokaże w, w temacie miłosnym, ale też ktokolwiek by przyszedł do Was, a nie Wy do kogoś, yy, i złożyłby Wam jakąś propozycję, to tutaj coś powinno zwrócić Waszą uwagę, że nie pasuje mi coś do tej osoby, do tej sytuacji, nie pasuje to do mnie za bardzo, tak jak wiecie, jakby były, nie wiem, jakby trudno uwierzyć, że ktoś się mną, taka osoba się mną zainteresuje, więc tutaj jest coś ukrytego. I zwracajcie uwagę, bo tak, macie kartę siedmiu mieczy. Siedem mieczy zawsze mówi o kimś, kto nie ma e, dobrych intencji, ok? Więc mogą to być e, ukrywane intencje specjalnie, e, jakby z premedytacją i e, może to być w każdym kontekście, ok? Ja nie chcę tutaj tego sprowadzać tylko do tego, że tutaj chodzi o uczucia, dlatego że pokazał się as kielichów, więc no tutaj jakby on naprowadza w tym kierunku, ale patrzcie indywidualnie, jeśli się pokaże jakaś nowa osoba, nie wiem, ktoś was zacznie tutaj czarować w jakiś sposób, no tak jak mówiłam, takie Nie wszystko złoto, co się błyszczy, tak? Więc tutaj może coś tego typu się nam pokazać. Ale gdyby było tak, że na przykład, nie wiem, wy poczujecie jakiś przypływ emocji i wtedy wiecie, że wy macie czyste intencje, że wam się ktoś spodobał, to na razie to ukryjcie, ok? Bo tak to jest pokazane. Na razie bądźcie, um, jak to się mówi, um, no, no mądrzy, tak? W sensie takim, no angielskie słowo mi tylko przyszło do głowy, ale tak bądź e, sprytny, zachowaj to na razie dla siebie i popatrz, co, co dalej się będzie działo, bo ten as jest troszeczkę za mało na to, żeby już e, jakby się otwierać tutaj na, na tą nową znajomość być może. Więc to jest dla panów singli. Teraz dla panów, którzy są w relacjach, u was wychodzicie z jakiejś, tu jest tak, pokazana osoba, która czeka na zmianę, wychodzi z jakiejś ciemności w kierunku no, jakiejś jasności, no, tak w tym, dosłownie w takim przekazie. Księżyc wam się pokazał, księżyc zawsze mówi o jakichś e, tajemnicach, o, o niejasnościach, o, o tym, że czegoś nie dostrzegacie. E, może być tak, że jeśli byście coś planowali, nie wiem, e, wybieracie się gdzieś, bo tu jest karta trzech buław, więc to jest tak jakby tylko czekam na odpowiedni moment albo po prostu na kogoś, e, ale, ale jakby już jest ta przyszłość zaplanowana, ok? I tutaj przy tym mamy jakąś niejasność, więc jeśli coś wam tam towarzyszy i wy do końca jeszcze nie macie jasności, no to tutaj um, poczekajcie, zanim, e, zanim coś się wyjaśni, ok? Bo może być tak, że nie wiem, ruszycie, a później się okaże, że no nie wiem, ktoś wam coś obiecał, pojedziecie, a tam nie ma nic, ok? Więc no tutaj trzeba coś e, prześwietlić po prostu konkretnie. I też nie chcę jakby podawać e, konkretnie e, przykładów, dlatego że te, to może dotyczyć wszystkiego. Ale jeśli dotyczy, dotyczy sprawy, o której wy na przykład w tym momencie już wiecie, że coś takiego faktycznie się dzieje, no to wy będziecie wiedzieli, wiedzieli lepiej ode mnie, jaki to jest kierunek, który tutaj jest tą niepewnością i z czym może być to związane. Jeśli macie kogoś spod znaku um, rybek, no to wtedy macie tutaj już podstawy do, um, do połączenia ewentualnie ze znakiem zodiaku, ok? Ale jeśli nie, no to to nie jest takie najbardziej istotne. Iluzja, fantazja lub coś oparte na fantazji i tworzenie, nie wiem, jakiejś przyszłości właśnie też w związku z tym, a no to cały czas by było coś, czego wy nie, nie widzielibyście, ale tak jakby z marzeniem chcielibyście, żeby to się zrealizowało, spełniło.
Gdyby Was coś trzymało i jakby to powiedzieć najlepiej, trzymałoby Was w miejscu i wiecie, że nie możecie wy ruszyć i nie wiecie dlaczego, no to znowu tutaj nam się ten księżyc ujawnia, że no trzeba to odkryć, ok? Nie, nie iść w ciemno. Teraz jeśli chodzi o panie, singielki najpierw, ja mam bardzo ładnie pokazane towarzystwo obok Was, jakichś ludzi, jakieś spotkania, przyjaci-, przyjaciół, no już tak nawet nie chcę mówić, że przyjaciółki, ale tu jest coś bardzo fajnego przed Wami. Być może nawet będzie zaproszenie na jakąś imprezę, na jakieś spotkanie, może nawet na randkę, bo ja mam nową osobę pokazaną tutaj u Was, przy jakichś ludziach, z którymi już się znacie. Więc to jest jedna z, ze spraw, informacja, która ma być wręcz puszczona w eter, ale taka bardzo pozytywna, która do Was powinna dotrzeć. I będzie to coś, co, no nie wiem, coś rozpocznie tutaj u Was. No patrzcie indywidualnie, bo każdy, nie, nie wszyscy, że tak powiem, jeśli chodzi o singielki na przykład, czy singli, muszą myśleć tylko i wyłącznie o tematach e, osoby, z którą chcielibyście na przykład, e, nie wiem, się spotykać, tak? Tutaj po prostu może być w każdej kategorii, tym bardziej, że ja mam pokazany dom, mam e, społeczność jakąś pokazaną, może to być e, praca, zaproszenie na jakąś, na jakieś spotkanie, na jakąś imprezę lub ogłoszenie jakiś, nie wiem, nawet, że ktoś bierze ślub i w związku z tym jakieś zaproszenie. No to wy już będziecie wiedzieli, znaczy wiedziały w sensie, że, że to jest wasze. Ale bardzo dobre są te karty, więc tutaj jest jakaś fajna, fajna informacja w niedługim czasie. A teraz dla pań, które są w relacjach i to, co się u Was pokazuje, ja mam pokazaną osobę, która boi się jakiegoś, um, jakiejś grupy, inaczej, um, ktoś nie może przestać myśleć, ale z takim pod, um, podtekstem lęku, jakichś obaw, nie wiem, czy nie chce brać udziału w jakimś konflikcie, czy wie, że na przykład z czegoś wyniknie konflikt, bo i, i, i to jakby przeżywa wcześniej, zanim jeszcze tutaj do tego dojdzie, ale to jest jakaś grupa osób i no i znowu może być związane, nie wiem, z konkurencją, z ludźmi z otoczenia, z ludźmi z pracy. Um, nie wiem, ktoś będzie brał udział w jakiejś konkurencji. Często tu się jakieś zawody pokazują w tej karcie, więc nie wiem, czy tutaj są jakieś przepychanki, ktoś się o jedną osobę na przykład może upominać i, i w związku z tym też się robi jakiś taki kryzys, że tak powiem, bo, bo czegoś jest za dużo.
Ale bardzo silne opinie tutaj są pokazane, bardzo silne osoby, takie, które no jakby niekoniecznie muszą sobie ułatwiać drogę do, do szczytu, tak, do kariery, bo każdemu bardzo zależy, każdy chce być tutaj najważniejszy. No jakiś, jakiś konflikt mi się pokazuje, ale tak jakby, nie wiem, może przyjść nawet do Was w śnie, jeśli jeszcze o tym byście nie wiedziały, ale jeśli nie, no to po prostu już jakby no coś tam mogłoby zapowiadać to, że, no, że to będzie nieuniknione, czy jak sobie z tym poradzę, tak? Więc tutaj no ja, co, coś tego typu mi się pokazuje. Nie, nie mam pojęcia, czego mogłoby dotyczyć konkretnie. No cały czas te, wiecie, te detale, jakby konkrety trzeba sobie dopowiadać, jeśli chodzi o te rozkłady. Okej, pamiętajcie lajki, komentarze. Ja wy, wyjątkowo tutaj na tą pełnię zapraszam do tych komentarzy, żeby one były widzialne, że tak powiem, w świecie YouTube'owym. Im więcej, tym lepiej. Także z góry wielkie dzięki. No i oczywiście te osoby, które powracają na mój kanał, a nie zrobiły subskrypcji, bo, bo jest niestety duży podgląd na to, że tak jest, to zapraszam. No, skoro przyciąga Was coś tutaj, to, to bądźcie tak mili i wyrównajcie tą energię ze mną i a, będę bardzo wdzięczna za to. I ogólnie jestem za Was bardzo wdzięczna i życzę Wam samych cudowności na tą pełnię i na w ogóle ogólnie cały czas, bez względu na to, jaka jest pora dnia, roku, tygodnia, miesiąca, tak? Niech się darzy. Wszystko co najlepsze. Ściskam jeszcze raz. Wspaniałości dla Was, moje drogie wagi, i do usłyszenia.